Witam serdecznie w przeglądzie wydarzeń z minionego tygodnia. Troszeczkę się wydarzyło, także zaczynajmy. A zaczniemy od tego, że Fernando Santos musiał tłumaczyć się ze swojej wypowiedzi w TVP, ponieważ powiedział tam, że gdyby to zależało od niego, tego meczu z Niemcami w ogóle by nie było. Został postawiony przed rzeczą dokonaną, bo mecz już był zaplanowany, kiedy objął reprezentację. No i niestety ten mecz musimy rozegrać. Gdyby poprosili go, to też potem tłumaczył w jednym z wywiadów, że gdyby zapytano go o opinię, no to na pewno by się na to spotkanie nie zgodził, bo stwierdził, że wolałby zagrać z rywalem, który po prostu lepiej odwzoruje Mołdawię i pozwoli kadrze się do tej Mołdawii przygotować, bo ten mecz z Mołdawią jest dla niego najważniejszy, jest kluczowy, bo to może 3 punkty w eliminacjach. Wypowiedział się też o Ekstraklasie, tutaj już w rozmowie z panem Tomaszem Ćwiąkałą i wypowiedział się dość nieprzychylnie, ponieważ stwierdził, że w Ekstraklasie gra bardzo dużo obcokrajowców, których poziom jest dość wątpliwy, a gdy widzi Polaków, no to tak naprawdę zastanawia się, czy w tym kraju nie ma lepszych zawodników. Dość brutalne, ale jakże też szczere słowa. A kończąc już temat Santosa i przechodząc do Ekstraklasy, walki o utrzymanie ciąg dalszy, chociaż można też powiedzieć, że to jest bardziej walka o spadek, bo ani jedna z tych drużyn utrzymania za bardzo nie chce. Zaczynając może od Śląska, bo grali dzisiaj, przegrali z Radomiakiem 1-0, Radomiakowi wystarczył <laughs> dosłownie jeden celny strzał. Łukasz Gikiewicz grzmiał na Twitterze, że to są przebierańce, nie piłkarze. Do utrzymania brakuje już im aż 4 oczek, także robi się nieciekawie. Natomiast kibice cały mecz podsumowali pięknymi okrzykami, których recytowali, że są to amatorzy, a nie piłkarze. Kibicom też się cierpliwość kończy. Szkoda, że Śląsk spadnie, bo jednak ciężko zebrać 40 tysięcy osób, żeby zapełnić stadion w Ekstraklasie. Wątpię, że to się też stanie w pierwszej lidze. Jeżeli chodzi o Lechię, nie jest wcale lepiej, bo Lechia przegrała z Rakowem 4-0 w piątek. Kibice Lechii śpiewali, że puchar jest wasz, w stronę Rakowa, śpiewali po bramce na 4-0, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Nie ma wiary w ten zespół w ogóle wśród kibiców i też się nie ma co dziwić. W międzyczasie w Lechii w ciągu tygodnia nastąpiły takie wspaniałe zjawiska jak odsunięcie Duszana Kuciaka czy Kuciaka, również odsunięcie Maloczy, ale o tym mówię w jednym z shortów na kanale, tu gdzieś podrzucę link. Smutne jest to, że takie dwa kluby spadną razem, kiedy to też razem awansowali do Ekstraklasy 15 lat temu. Miasta typu Wrocław czy Gdańsk powinny mieć tego przedstawiciela w Ekstraklasie i przykre, że spadną. Miejmy nadzieję, że wrócą silniejsi. A jeżeli chodzi o wyniki Ekstraklasy, prezentują się one następująco. Legia pokonała Wisłę Płock 2-0, Raków, tak jak wspomniałem, Lechię 4-0, Jagiellonia Wartę Poznań 3-1, Zagłębie Widzew 2-0, Piast Gliwice Pogoń, tutaj był remis, Śląsk przegrał z Radomiakiem 1-0, Stal Mielec wygrała z Koroną Kielce 2-1 i Lech przegrał z Górnikiem Zabrze 1-0. A przed nami jeszcze mecz tej kolejki jutro, Cracovii z Miedzią Legnica.
Piast idzie na wojnę z Fornalikiem. Nie otrzymali licencji, komisja ligi nie pozwoliła jednak gra w Ekstraklasie, dopóki nie uregulują należności względem Waldemara Fornalika. I tutaj zaczyna się kino, bo kiedy Fornalik odchodził z Piasta, półtora roku przed końcem kontraktu dogadali się odnośnie zadośćuczynienia. Gdyby też tam była mowa o tym, że jeżeli nie znajdzie szybko pracy, żeby miał takie zabezpieczenie. No tę pracę szybko znalazł, więc w Piaście stwierdzili, no ten hajs mu nie jest potrzebny w sumie i mu tego nie wypłacili. No Fornalik się nie poddał, zgłosił to gdzie trzeba, komisja ligi to rozpatrzyła i Piast został jakby niedopuszczony do rozgrywek z powodu właśnie tych problemów finansowych. Co ciekawe, Piast stwierdził, że zapłacą tylko dlatego, żeby komisja ligi się odczepiła. Chcą dochodzić swoich racji w piłkarskim sądzie polubownym. No, Fornalik chce swoje pieniądze, oni nie chcą zapłacić, ale to Fornalik jest szkodnikiem. Fornalik chce pieniądze, na które się umówił, a natomiast Piast w swoim oświadczeniu mniej więcej twierdzi, że są to działania na szkodę klubu. No, ludzie kochani. I przenosimy się teraz do Premier League, a tam troszeczkę się dzieje. Haaland wyrównał rekord Premier League w liczbie strzelonych bramek i ma już ich na koncie 34. W Chelsea jest też niewesoło. Chodzi o to, że wszyscy nowi zawodnicy, jak i ci zakontraktowani przed sezonem, mają w umowie taki specjalny zapis, gdzie w przypadku braku awansu do Ligi Mistrzów ich pensje są obniżane o 30%. No i The Athletic podaje, że około 9 zawodnikom się ten pomysł średnio podoba i chcą odejść z klubu. Tylko że Chelsea, kontraktując nowych zawodników, ma teraz w polityce wystawianie długoterminowych umów i rozwiązanie takiej długoterminowej umowy może nie być na tyle proste, więc właściciele Chelsea będą zmuszeni iść na ugodę i zejść z tych 30% chyba, no bo inaczej troszeczkę im atmosfera w klubie siądzie, a już i tak nie jest wesoło. I Arsenal. Arsenal stracił pozycję lidera na rzecz City, ale zyskał Polaka. Kolejnego Polaka, nie mówimy o Kiwiorze, chodzi o Michała Rosiaka, który do tej pory reprezentował kanonierów w barwach drużyny U18. Swoimi dobrymi występami zapracował na pierwszy profesjonalny kontrakt. A Rosiak rozgrywa bardzo dobry sezon w tym roku, bo ma 15 meczów, 7 goli i 6 asyst, więc całkiem spoko statystyki, jak na 18-latka. Ode mnie w tym odcinku to tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę i widzimy się już na shortach. Trzymajcie się i do zobaczenia.